O, cześć Plameczka.
Tak. I będzie się spinała, to
Będzie się świetna zabawa.
się tak cała zwinęła, to ją nie dlatego żeby ją położyć.
Witam w odcinku piątym. Super odcinek niesamowitego chomiczka.
Wiesz, że można przyszyć do spodni albo do bluzki.
Jesteś przesłodka. Chodź, idziemy do łazienki.
Ja. Gdzie są jakieś spodnie czy do bluzki przyszyć? Ja. Czy jakiejś spodnie czy bluzki to przyszyć? Nie wiem do czegoś, ale bo ja mam leczkę, może kiedyś przyszyjemy może.
Będziemy się teraz świetnie bawić.
Możesz.
Dobra. Zaczekaj, za chwilę wrócę. Cześć, Plamka. Chodź.
Ty robisz tak, że na YouTube?
Musimy iść w jakieś... No. Teraz weźmiemy jakieś rolki papieru. Jesteś słodka. Więc dam ci jakąś słodką rolkę. A też jakiś umiem. Za chwilę wrócę. Pa. Zobaczcie, że tak długo musieliście czekać. Plamka. Wejdź tu. Tutaj. Teraz chodź. Po jedzonko. Przepiękne różowe trocinki. I miseczka. No i nasza roleczka. Dla zabawy, dla chomika. Hmm, jak uroczo gubi się w tym małym labiryncie. Pomożemy jej. I wyszła. Cała i zdrowa.
Chomiczek ma naprawdę przepiękne, mięciutkie futerko. Mały czarny paseczek na ciele. I słodkie, malutkie wąsiki i przepiękne łapki. A to już koniec naszego wspaniałego odkrycia. Zobaczymy się w następnym odcinku. Pa!